Kolejny supercharger na naszej drodze powrotnej do domu. Jeszcze w Austrii, między Grazem a Wiedniem. I tu mamy taki budyneczek socjalny. Idziemy zobaczyć, co tu mamy. Trzeba wejść na PIN.
Tadam! Znałeś kod? Ale ty jesteś sprytny.
I tu mamy taką miejscówkę, gdzie można sobie odpocząć.
Tam już toalet są.
Tam, czyli gdzie?
No chodź, to ci zaprowadzę.
A tu kod się wbija?
No.
Mhm.
A kod z czego?
Z aplikacji.
Z Google'a znalazłem.
Google?
A było 80 z czymś tam, nie?
Co?
80 z czymś tam, nie?
Nie. 4, 5, 7, 8.
7, 8, no.
4, 5, 7, 8. No. I tu z tyłu za budynkiem. Bo to w ogóle jest chyba jakiś hotelik. Co? A, w lato żółwie niby pływają w tym oczku. Co?
Chodź, żeby się uśpieszyli.
O. O. Ej, tu są toalety. Spoko. To do zobaczenia za chwilę.